Jak napisać wiadomość do lekarza opiekuna? Mając wybranego lekarza opiekuna, możesz napisać do niego wiadomość. Aby skorzystać z możliwości wysłania wiadomości, kliknij Napisz wiadomość na stronie głównej. Pojawi się notatka z opisem tej usługi. Przeczytaj ją uważnie, zanim klikniesz Nowa wiadomość. Wiadomość powinna być krótka i dotyczyć konkretnego problemu, na przykład pominięcia dawki leku lub niepokojącej reakcji na nowo przyjmowany lek. Po kliknięciu Nowa wiadomość pojawi się strona płatności. Postępując zgodnie z instrukcją, opłać wysłanie wiadomości. Po opłaceniu wybierz zakładkę Wiadomości. Pojawi się pole tekstowe, w które wpisz wiadomość. Lekarz ma 48 godzin w ramach swojej dostępności wynikającej z grafiku na odpowiedź na Twoją wiadomość. Kiedy otrzymasz odpowiedź, pojawi się powiadomienie na górze strony głównej oraz w panelu bocznym. Masz 48 godzin, żeby odpowiedzieć lekarzowi, na przykład dopytać o coś. Otrzymanie odpowiedzi od lekarza po Twoim drugim pytaniu kończy konwersację. Jeśli chcesz zapytać o coś jeszcze, musisz ponownie wykupić tę usługę. Uwaga! Lekarz ma prawo odmówić porady w ramach usługi, jeśli uzna, że ze względu na Twoje pytanie kwalifikujesz się na wizytę regularną. Usługa ta nie służy do udzielania pomocy w stanach nagłych lub zagrażających życiu.